Pod koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku umieściłem na kanale materiał na temat spółki Ten Square Games, polskiego producenta gier. Był to moment po ogromnych spadkach z poziomów siedmiuset złotych do niecałych stu złotych, którym, jak nie trudno domyślić się, towarzyszyły wielkie emocje. Na dodatek ze spółki napływały bardzo złe informacje. Zarówno w kwietniu, w momencie nagrywania materiału, gdy kurs wynosił osiemdziesiąt dwa złote, posiadałem pozycję na Ten Square Games. Dziś posiadam znacznie więcej akcji. Jako akcjonariusz mogę nie być zupełnie obiektywny, oceniając firmę, lecz chciałbym przedstawić swój punkt widzenia. W ostatnim półroczu w spółce zmieniło się naprawdę wiele. Firma przeszła restrukturyzację, rozstała się z jedną czwartą swoich pracowników, a koszty rozwiązania umów są widoczne w dwóch ostatnich kwartałach tego roku. Zmienił się także prezes. Obecnie pełni tę funkcję pan Andrzej Ilczuk. Przypomnę, że wcześniej spółka zrezygnowała z kontynuowania prac nad grami Football Elite, Magical District czy Undead Clash. Nowy zarząd postanowił, że prace deweloperskie mają skupiać się wokół flagowych tytułów spółki Ten Square Games, czyli Fishing Clash i Hunting Clash, maksymalnym ulepszeniu tych produktów i powrotu do zwiększania przychodów generowanych przez te dwa produkty. W chwili obecnej ostatnim dostępnym dla inwestorów raportem jest raport za trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a w nim możemy przeczytać, że nakłady inwestycyjne na promowanie, na sprzedaż dwóch flagowych produktów, czyli Fishing Clash i Hunting Clash, utrzymały się na zbliżonych poziomach do okresów poprzednich. Największa zmiana dotyczy gry Wings of Heroes studia Rortos, którego właścicielem jest Ten Square Games, gdzie nakłady te zostały praktycznie obcięte do zera. Informacja ta pokazuje jednoznacznie kierunek, w jakim zamierza podążać spółka i droga ta jest zbieżna z tym, co zapowiedział zarząd spółki. Przychody, jakie wygenerowały dwie największe gry dla spółki Ten Square Games, były lepsze od tych osiągniętych w kwartale drugim. Na uwagę zasługuje też fakt, że trzecia gra Wings of Heroes, pomimo cięcia kosztów związanych z promowaniem gry, Nadal osiąga przychody na podobnym, zbliżonym poziomie do okresu poprzedniego. Na co dzień jestem użytkownikiem produktu Ten Square Games. Podobają mi się zmiany, jakie zachodzą w grze Fishing Clash. Nowe eventy, które pojawiają się częściej, dają według mnie nadzieję na dalsze polepszanie poziomów monetyzacji tej gry. Oprócz tego, że Ten Square skupiło się na pracach związanych z dwoma swoimi najlepszymi grami, dziewiętnastego grudnia Walne Zgromadzenie Akcjonariuszy podjęło decyzję o umożliwieniu skupu akcji własnych za maksymalną kwotę stu piętnastu milionów złotych. Jest to góra pieniędzy w porównaniu z kapitalizacją rynkową Ten Square, która wynosi na dzień dzisiejszy siedemset milionów złotych. Spółka może maksymalnie skupić milion czterysta tysięcy akcji własnych. Cena nie została jeszcze ustalona, zostały określone ramy przedziału od bodajże dziesięciu groszy do trzystu złotych. W raporcie możemy przeczytać, że dziewięćdziesiąt procent akcji, które zostaną skupione, przeznaczonych jest do umorzenia, a sama oferta może pojawić się na rynku regulowanym bądź poza nim, a ma być skierowana do wszystkich akcjonariuszy. Moim zdaniem Ten Square nie zdoła skupić miliona czterystu tysięcy akcji własnych za kwotę stu piętnastu milionów złotych, ponieważ oznacza to cenę nominalną za jedną akcję w okolicy osiemdziesięciu dwóch złotych, a na wezwanie po takiej cenie musiałoby odpowiedzieć dwadzieścia procent akcjonariatu. Dodatkowego smaczku związanego ze skupem akcji dodaje raport, który pojawił się osiemnastego grudnia, mówiący o tym, że prezes spółki pan Andrzej Ilczuk nabył tysiąc akcji spółki Ten Square po cenie stu dwóch złotych. Jestem pewny, że nie zrobił tego bez przyczyny i widzi potencjał w akcjach Ten Square. Inwestując na giełdzie staram się nie dawać żadnych rekomendacji, ani nie sugerować się tymi, które pojawiają się w sieci na temat spółek. Natomiast opowiadając o Ten Square, trudno nie wspomnieć o rekomendacji w kwocie stu trzydziestu ośmiu złotych za akcję. Cena została podniesiona ze stu czterech złotych, a argumentami, które posłużyły do wydania rekomendacji, była przebyta restrukturyzacja, otwarcie sklepu przez Ten Square Games w celu sprzedaży własnych produktów, wejście na nową ścieżkę rozwoju oraz planowana EBITDA jaką ma spółka osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, szacowana na sto dwadzieścia sześć milionów złotych, a także niska wycena producenta gier w porównaniu z otoczeniem rynku. W tym momencie należałoby zastanowić się, co mogłoby przeszkodzić spółce w osiągnięciu wyników, jakie przewidują analitycy. I to, co pierwsze przychodzi mi na myśl, to osłabiający się dolar. Trzeba pamiętać o tym, że Ten Square swoje przychody generuje na całym świecie, a co za tym idzie, duża ich część jest w dolarze amerykańskim, który od jakiegoś czasu wykazuje się słabością, podczas gdy polski złoty umacnia się na rynku walutowym. Jeżeli ta sytuacja będzie dalej się utrzymywać, będzie to miało niekorzystny wpływ na poziom przychodów i zysków generowanych przez spółkę. Patrząc od strony technicznej na Ten Square Games, to co rzuca się od razu w oczy, to ogromny zakres spadków, jakie nastąpiły na spółce. Kurs wyhamował, tworząc konsolidację, pierwszą konsolidację w okolicach dziewięćdziesięciu do stu dziesięciu złotych, z której dynamicznie wybił. Natomiast w tym momencie nastąpiły, napłynęły na rynek negatywne informacje, które sprowadziły kurs z powrotem do przedziału i kontynuacji poprzedniej konsolidacji, tym razem w okolicach niższych siedemdziesięciu pięciu, dziewięćdziesięciu pięciu, dziewięćdziesięciu sześciu złotych. W ostatnim czasie mamy próbę wybicia z tej konsolidacji. Górne ograniczenie konsolidacji zostało wybite górą. Obecnie uważam, że następuje retest tych poziomów i prawdę powiedziawszy patrzę z optymizmem na sytuację techniczną na walorze Ten Square. Natomiast jestem inwestorem amatorem i nie chciałbym, żeby ktoś sugerował się tym, co mówię. Niech każdy sam podejmie decyzję inwestycyjną, bo każdy ponosi odpowiedzialność za środki, które samemu inwestuje. Ja podczas tych dwóch konsolidacji wykorzystałem moim zdaniem ten czas, gdyż historycznie są to naprawdę niskie poziomy na, na Ten Square Games. Ja uważam, że dobre dni dla tej firmy nadejdą. Spółka potrafi poruszać się bardzo dynamicznie w zakresach cenowych pomiędzy poziomami wsparć i oporów. Natomiast uważam, że potrzeba do tego przede wszystkim czasu i spokoju. Wokół spółki jest dużo spekulacji. Uważam, że nie jest to zbyt korzystne dla, dla kursu, dla inwestorów. Uważam, że to, czego potrzebuje spółka, to tak naprawdę spokoju, realizacji zapowiedzi, jakie płyną ze, ze spółki i podążania konsekwentnie drogą, jaką obrał zarząd. Swojego pakietu akcji nie zamierzam w chwili obecnej redukować ani sprzedawać, gdyż poziomy cenowe uważam, że, że nie są satysfakcjonujące, a moja średnia cena nabycia jest zbliżona do tej, którą obecnie mamy na rynku. Tak jak mówię, ja patrzę na Ten Square jako na spółkę dywidendową, która jest w stanie generować wolne przepływy pieniężne, jest w stanie wypłacać dywidendę. Być może na długi czas zagości ona w moim portfelu. Fakt, rynek polski nie jest dla mnie rynkiem docelowym, natomiast spółkę oceniam bardzo dobrze. Jestem świadomy tego, że jak każdy podmiot, spółka może mieć gorsze momenty. Natomiast w moim przekonaniu limit złych <laughs> informacji, które płyną ze spółki, albo się wyczerpał, albo się wyczerpuje. Dlatego pozytywnie patrzę na, na, na walor i na przyszłość. Wzmianki o spółce na pewno na kanale jeszcze się pojawią, gdyż, no tak jak mówię, jest to największa pozycja w moim portfelu, więc budząca najwięcej emocji. Jeśli materiał Ci się podoba, pamiętaj o zostawieniu łapki. Życzę wszystkim samych sukcesów w przyszłym roku. Trzymajcie się, cześć.